Nowa Telewizja Warszawa.
Stacja jest przede wszystkim stacją lokalną. Idea tej stacji powstała między Mirkiem Chojeckim a grupą jego przyjaciół, Michałem Komarem, przede wszystkim Gabrielem Meretikiem. I niebagatelny jest oczywiście udział strony włoskiej, która finansuje to przedsięwzięcie.
Nazywamy się piratami w tej chwili. Inni piraci też funkcjonują w tym mieście. Myślę, że różnica zasadnicza będzie polegała na tym, że my możemy wymusić częstotliwość. My możemy walczyć ze starym systemem, ale my nie będziemy okradali ludzi. My nikomu nie zabierzemy jego praw autorskich. Na przykład wszystkie filmy, które będzie się oglądało w niezależnej polskiej telewizji czy w Nowej Telewizji Warszawa, to są filmy legalnie kupione.
Jeżeli chodzi o zespół, to większość ludzi ma dwadzieścia kilka lat. Jest dosłownie parę osób koło 30. Także raczej są to wszystko ludzie młodzi. Raczej bez większego doświadczenia dziennikarskiego. Także wszyscy się uczymy. No ale dzięki temu nie jesteśmy zmanierowani.
Na nową telewizję oczywiście nie ma dużych pieniędzy. Trzeba przynajmniej $1 000 000, żeby w ogóle taką instytucję stworzyć. Telewizję, no więc jest tak śmiesznie. Wozimy maluchami kamery za kilkadziesiąt czy kilkaset milionów złotych. No i ma 5 osób do wykonywania jednej czynności. Jedna osoba wykonuje 5 czynności. Wszystko to, co się dzieje wśród ludzi, którzy tworzyli, nazwijmy to, podwaliny niezależnego obiegu kulturalnego, no ma oczywiście ogromne poparcie. Jeżeli coś tworzy Mirek Chojecki, to jest przy nim Wajda, to jest przy nim Zanussi, to jest przy nim Bratkowski, jest Czytelnik, są te wszystkie firmy, które składają się na niezależną telewizję polską. To są, jak sądzę, te nazwiska i te telefony, które gwarantują fachowość, uczciwość i niezależność.
Wprowadzenie telewizji niezależnej da nam po prostu jakiś wybór i będziemy my, widzowie, przypuszczalnie szanowani.
Bo wciąż zbyt wielu polityków nie może się oderwać od tej myśli, że środki przekazu, a szczególnie radio i telewizja, pozostaną poza ich kontrolą, a jak powiedziałem, to jest warunek dopiero praworządności i demokracji.
Dzień dobry, 11 listopada, pierwsza emisja dziennika Nowej Telewizji Warszawa, Janusz Zadura, Magda Donimirska.
Dziś przekażemy Wam same dobre wiadomości.
W tym momencie nieznani sprawcy i jednocześnie właściciele wizji w Polsce zdjęli moc z nadajnika.